Strony TheGameBusterPL i w tym odcinku nauczymy się, jak zbudować sondę, którą przelecimy obok Duny, czyli tak kerbalskiego Marsa. Pierwsze, co chcemy dodać, czyli tą główną jednostkę kontrolną sondę, czyli na przykład Prodo, Bo, nie jak to przeczytać, Okto, Probodobodyne chyba. A następnie dać panele słoneczne, ale tak. A dodam dwa. Tak. Czy tam takie coś, co mają prąd, baterie oraz eksperymenty naukowe, czyli damy sobie tak. Barometr, ten Gravmax, termometr jeszcze damy sobie, no i nie zapomnijmy o, no to sejsmometrze to za bardzo nie jest, sejsmometr można wykonać dopiero kiedy wylądujemy, tak więc za bardzo nie jest zbyt użyteczny, ale możemy sobie dodać na przykład tutaj na górę antenkę, a tutaj z boku dodamy sobie dodatkową baterię. Tak. A jak ładnie, proszę. Sobie dać jakieś sposoby, żeby nasza sonda mogła sobie latać tam w okolicy, to damy sobie ten oto mały Oscar B. Następnie dodamy sobie do tego, przyczepimy silnik L V jeden Ant, nie ten Spider, bo Spider po prostu jest stworzony do działania w atmosferze, a ten jest stworzony do działania w przestrzeni kosmicznej, co jest o wiele lepsze. Mniej paliwa przecież w przestrzeni kosmicznej niż ten drugi. Sobie dodamy potem sobie taki dekopuler. Może trochę wyżej przeciągniemy, żeby rakieta była niższa. Dodam sobie ten oto adapter, jak chcecie, nie musi być, ale ja radzę ze względu na to, że ładnie wygląda. Damy sobie stopień transferowy. Pewien taki silnik jeszcze, niech to silnik oto atomowy. Dobra. Damy sobie jeszcze taki sposób kontroli właśnie nad naszym statkiem. Silnik atomowy jest stworzony, żeby po prostu korzystać w przestrzeni kosmicznej, ale nie na, nie na Kerbinie czy w atmosferze, wtedy jest bardzo nieefektywny i ma zaledwie bodajże kilka kilotonów ciągu, a normalnie ma sześćdziesiąt w kosmosie. A więc już mam fairinga. Przed fairingiem warto, jako że to jest dość duży statek, złączyć go tymi stratami.
To samo radzę zrobić sondą, ale sondą można tylko jed-, jeden połączyć, ze względu, że sonda jest dość mała. Tak. Jeśli chcecie, to można nawet trochę więcej tych paneli słonecznych dodać, ze względu na iż, y, Duna jest dość daleko, jest bodajże dwa razy dalej od Słońca niż Kerbin, tak więc tak. Sobie tutaj budujemy nasz fairing. Ok. Dobra. Ciągamy to wyżej. Sobie tak tutaj. Teraz tutaj będziemy budowali naszą główną rakietę, czyli ten oto. Oczywiście dwa pod to. Albo zbudujemy sobie trzy takie. Ten sobie tutaj oczywiście nasz silnik, niech będzie trochę mocniejszy. Okej. Okay. Sobie tutaj jeden taki, jeden taki. Albo wiecie co, wywalę ten. Tam se ten oto silnik. O. Oczywiście na dole będą silniki typu mainsail. Niech będą oto tutaj dwa takie boostery nasze. Tak. O, proszę. Chyba symetrycznie będzie. No, symetrycznie, proszę, jak ładnie. Okej. Dobra, teraz musimy dodać oczywiście nasze kołny aerodynamicznie. Trochę krzywośmy to dali, a tam przeciągniemy. Dobra, teraz to połączymy oczywiście. Albo to połączymy tym oto Fuel External Duct. O. I oczywiście połączymy, żeby wszystko było fajnie i nasza rakieta nie rozwalała się oczywiście. Coś się nie chce złączyć. No nic. Tutaj też złączymy. To się połączyć da się, proszę. Nazwiemy to zo to. Już pięć minut to budujemy, ale dobra. Tak. Stage'owanie. Także dobre jest. Ok. Dobra. Odpalamy silniki i widzimy się po przyspieszeniu na orbicie.
Okej, tak więc widzicie, jesteśmy już na orbicie. Teraz będziemy musieli oczywiście zobaczyć, w jakim kierunku orbituje Kerbin, żebyśmy mieli... O dobra, w tym kierunku. Żebyśmy mieli mniej więcej ideę, kiedy... Właściwie tutaj, kiedy jesteśmy właśnie nad tą strefą, gdzie jest jakby zachód słońca, jest tak północ, półdzień, to wtedy mamy odpalić nasze główne silniki w kierunku horyzontalnym. Okej. Okej, w tym oto momencie. I palić cały czas, aż uciekniemy z pola oddziaływania Kerbinu. Dużo asteroid, wiem. <laughs> Pełno tych asteroid. Nawet przeleciała koło Kerbinu. Albo będzie już przeleciała. Nawet normalnie weszła na orbitę. To jest bardzo rzadkie, bardzo warto zawsze czekać. O, może mogliśmy wylądować na Księżycu, jakbyśmy się nam chciało. To wątpię, czy starczy nam delta V. Teraz trochę trzeba przycelować. Okej. Dobra. Są nasz mniejszy stopień rakiety. To jest nasz stopień, który miał nas wnieść na orbitę, ale już no. Ten. Możemy teraz czekać, aż się nam... O, o kurde. No właśnie, to jest mały problem. Zapomniałem otworzyć panel słoneczne. Muszę wszystko robić od początku. Żebym nie cheatował.
I jak widzicie, jesteśmy już obok Duny. Praktycznie to gdzieś to jest. To ja to nazywam planetą mnicha, bo trochę to wygląda jak taki rudy mnich z tyłu głowy. Jak będziemy na perygeum, może możemy spróbować wejść na orbitę. Tak. O kurde, <laughs> trochę przeszliśmy już. No więc spróbujemy wejść na orbitę. Mhm. No i widzicie, już powoli wchodzimy na orbitę. Możemy jeszcze spróbować blisko przelecieć. O właśnie, prawie złapaliśmy Ajka. Ajk to jest moon Duny, ze względu na to, iż ma jest bardzo blisko i szybko orbituje wokół niej. Bardzo często możemy znaleźć właśnie na jakimś punkcie, kiedy próbujemy wylądować czy przelecieć koło Duny, być po prostu w jego polu oddziaływania. No więc może spróbujemy tam być w jego pole. Dodatkowe punkty. Mamy tak więc. Możemy separować nasz stopień. No i jak widzicie, troszkę ze względu na to, jak nasz stopień być, um, był po prostu troszkę O P. Zmienił się nasza trajektoria niestety. Musimy troszkę ją edytować manualnie. O, jak widzicie tutaj wchodzimy w pole oddziaływania Ajka. Możemy dokonać nasze eksperymenty. Jak chcecie, jak nie, ja tutaj nie dokonuję, tylko spróbujemy wejść na orbitę Ajka, bo to są dodatkowe punkty. To mój telefon, nie martwcie się. To nie był wasz. O, widzę Air Raid. Muzyka z K S P dosłownie od galerii chyba. Okej. Troszkę się będzie nasz statek obracać. Hmm.
Okej, tak więc widzicie, jesteśmy już na orbicie Ike'a. Chcieliśmy Duna, ale Ike ma... A w sumie taki sam, jeśli chodzi o punkty naukowe. No tak więc w sumie... Hmm. Co nam pozostało, to znaleźć to eksperymentów nasze. Tak. Przesłać je wszystkie. Klawiszem Time Warper po prostu można po prostu naj... jakby przyś-, nie że przyspieszyć, ale że nasz broadcast będzie trochę mniej prądu zabierał. Więc przesłaliśmy już nasze dane. No. Niestety nie chce się już otworzyć, no. Albo się chce, nawet nie wiem. Dzisiaj trzeba, że możemy time warpować i wtedy w ogóle praktycznie nie tracimy prądu. O. To ja się z wami żegnam, do widzenia, cześć i czołem.